Mam
Kastracja. A idź ty, idź.
Kastracja będzie.
Don.
A, to nie jest rally, kurwa.
Nie, co ty.
No to jest rally.
Ale
<laughs>
A.
cross w sensie.
A ja zagramy kota i mysz to z losowymi? Na 4 drużyny?
O. Można.
Tego jeszcze chyba nie graliśmy.
O, Dobra,
No właśnie powinniśmy teraz to zagrać.
To wylosuję jeszcze raz i zobaczymy.
Dlaczego nie ma mojego nazwiska, numeru, a jest jakiś mik i nagle. Tak? Ej, serio nagle.
Co?
No moim... Jak ktoś ma Brytolskiego, to niech zobaczy. Ty, dobra, ty ma...
No ja też mam nagle.
Ja mam mekę, ja mam normalnie mekę.
Mekę i nagle.
Mikę.
Mekę.
Mikę.
Nagle.
A nagle, dobra.
Ej, czemu mi się wydaje, że fioletowi to wygrają i każdy etap będą 1-2?
Mikę nagle.
Bo to Adve i Adrian.
Co ty gadasz, żółci
Rename kieruje, Rename kieruje.
Dobra, Rini, wierzę w ciebie, jesteś najlepszy, pamiętaj. Do Adriana tylko 4 sekundy, jestem z ciebie dumny, jestem z ciebie dumny, naprawdę.
Kim jesteś?
Wygrać.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. A, Kuba, dajesz! Nie daj się tym.
Zakręt.
<laughs> Zachęć. Pierdolę, nie jadę. Idealnie spuentowany.
Chcę cię poinformować, że po pierwszym sektorze nie jesteś pierwszy.
O kurwa, o kurwa!
No hej.
Dobrze, że...
A,
Ale to jest w ogóle tego, nieprzyczepne. To jest.
Bo to Peugeot.
Ja nie narzekam na Peugeota. Jeszcze.
Jeszcze.
Peugeot.
Fuck. Mogę stracić P1.
O kurczę.
Skręcaj! Dobra, skręcam.
Good ending auto skręca.
Ja cię serio to nie skręca.
No to nie było najlepszy, to nie był najlepszy przejazd. Ty, Rename się nie zabije, na to połowę drzwi.
Kurde.
Drzwi nie ma, ale tak to...
Nie!
Nie, Janasikk!
P1 stracone.
Nie. Oj.
P1 stracone, chłopaki.
Rename przedmiotu się wywalił.
Ale zrąbałem teraz.
No to mi blokować tylko pozostaje.
I tak swoją drogą jadę bez opony.
Ja też. O,
O.
No i poszło.
Nie, ja pierdzielę.
Bez opony ja jechałem. Ja pierdolę.
Kurwa. Jebany
Mogę być P... Nie żeby coś, ale mogę być P1.
krzak.
Dobrze, Rename, dojechałeś, dobrze. Tak trzymaj.
Fuck, fuck, fuck.
Ja pierdolę.
Dobra. Tylko lekko poleciałem.
Jebane Stela siano mi popsuła plany i już wiedziałem, że już koniec, to po moim, po tym, po wszystkim.
Dobra, rozwali się, żeby prawdziwie było.
Jazda. Dobra. Brawo, Adle.
Dobra.
No ten.
Dobra, nie będziemy może ostatni. Roba, proszę.
Nie, nie, nie. Uff, dobra.
Cześć.
Myślałem, że do wody wlecę.
Czy ty masz już licznik?
Co?
Aha. Mhm.
Ja pierdolę.
Dwie sekundy do Adve. Nieźle. Nieźle.
60 do Kuby.
Ale nie.
Nieźle, 5, 6, 8 sekund tylko, Nirny. Spokojnie, to się da nadrobić.
Dobra.
Minuta.
Tylko się nie rozjeb. A oni się
Minuta.
Minuta pozdrawiam.
rozjebą, wierzę w to.
Minuta.
Przypomnę, że przepraszam, ja tylko chcę tylko przypomnieć, że Bury też miał się nie rozjebać.
No właśnie.
No właśnie, coś do technika.
O, ja ciebie, aleluja i do przodu. W sumie będę miał co na, ten, przez cały listopad i coś tam na grudzień będzie z Dirta. Co tydzień.
Dobra, jadę pierwszy znowu.
Tak, miesiąc z Dirtem. <laughs>
Dirtowy miesiąc.
Tak, jak u Kondiasza.
Tak.
Miesiąc z Dirtem, miesiąc z juniorem, tak.
Tak jest. <laughs>
Miesiąc z juniorem.
Ty, Rinejm ma czarną. Black. Black, black better.
No, i co?
Black, black, black.
KFC.
To jest za mną? To jest za mną. O, Adve. I jego Fiat Punto.
Kis, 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 kis.
Fiat Punto. Punciak z Most Wanted 2005.
Dobra, szerzej.
Fiat Punto.
Nie, to jest taka mała różnica, że... Aha. A ja serio mówię.
Tak. Ale nie.
A ty?
A,
Most Wanted 2000.
A nie.
kuźwa, już zderzak rozpierdzieliłem.
O nie, i rozstawił pułapkę.
Ja tylko dotknąłem górki już po zderzaku.
Roba, ty nie zostawiaj na nas pułapki.
Co?
Wszyscy...
Ale to było przypadkiem, no.
Dobra, dobra, wybacz.
O! Oj! O!
Nie, Kuba! Halo, czemu stoisz?
Ja już żyję.
To czemu nie jedziesz?
Jadę.
Nie, Rename się zatrzymał, nie. Ale jedzie.
Nie
No i dobrze,
O,
poddaję się.
dzień dobry.
czerwony też się zatrzymał. <laughs>
Bo jebnąłem drzewo, ale jadę dalej.
To.
Czy fioletowy się zatrzyma? Oj, zatrzymał się.
Ta mucha
Ale serio, te Peugeoty tak się źle
O,
pierdzielona, nie mogę skręcić!
jeździ.
tak. Oj.
Oj, Roba.
Ja pierdolę.
Mucha, pierdolona mucha, kurwa.
Nie, no serio? Dobra, miejsce czwarte jest pewne, chłopaki.
Zaklepane.
Mucha.
Było miło. Dokładnie.
Chodź tu, chodź tu, kurwa!
<laughs> Roba kontra mucha. Walka wieczorem na wylew MMA.
Jaki rage.
No, leć na klawiaturę, leć, leć, leć.
I laczkiem go.
Kurwa, kuźwa, spacja poszła. Czekaj.
Ej, druga edycja.
Fajne 217.
Panowie, jest problem, spacja mi odleciała.
To po co urwałeś spację?
Druga edycja wylew MMA. Roba kontra mucha.
Ja na spacji mam czas, stary. No właśnie.
Trzecia edycja Junior versus Jazz.
Rename! Nie!
No nie.
<laughs> Rename mnie sabotował.
Ej, panowie.
Ja ciebie.
Ej, kuźwa, spacja mi nie... Ej, spacja mi nie chce wejść.
O kurwa, dobra, przestań.
Teraz
O!
Czekajcie, ja muszę sprawdzić coś.
O, Filip.
Spacja znowu odleciała, jak w maku.
Jest!
Round the outside.
Ej, nieźle.
Czekaj, co jest?
Ej, nieźle.
Wait, wait, wait.
Nie, nie jest.
Dobra, jest, weszło w końcu.
Nie, jest słabo. Kuba, czy to byłeś ty? Nie, ty Kuba jesteś ostatni jak na razie. A nie!
To 3.
Czekaj.
O matko.
To 4 będzie.
O Boże. O nie.
O Boże, o Boże, o kurwa.
Błagam, Zlomek, rozbij się. Zlomek, zrobisz to. Zrobisz to. Jesteś lepszy.
Nie, drugi, drugi.
Nie
Nie zrobił to.
Kiedy to było?
Dobrze, Rename, dojechałeś.
Aha.
Bardzo dobrze.
Jakie było za?
Adve P3, let's go!
Brawo.
Ale dominacja.
Zdjęcie.
Jej, hurra, jesteśmy trzeci.
Ej, potem lecimy Rallycrossa z tymi samymi drużynami?
A nie mieliśmy kotka i myszkę?
Nie. Inne.
Kot i mysz z
No,
A jo,
nowymi.
my.
no dobra, zapomniałem.
No to już się.
Właśnie, co ty gadasz?
Kot i mysz i to na dzisiaj koniec.
Właśnie, co ty gadasz?
Ty pijany jesteś?
Dobrze.
Co już? Tyle? Czy jeszcze jeden rajd?
Mam tu
Kot i mysz i koniec na dzisiaj.
Było tak samo? Na tym samym?
Dobra.
Nie. Tak, było.
Nie no, jeszcze Rallycrossa walniemy na koniec.
To jest...
Typowe.
O, to będzie na grubo. 3,5 minuty ponad na pewno.
Czyli to jest tak.
To się rozjebie?
Co jest?
Tu jest troszeczkę niżej.
Czemu to jest takie...
O matko,
Dobra.
Dobra, czyli...
co to jest za lampy? Ja ci wiem, to źle to wygląda. Z przodu. I to Peugeotik.
No to każdy.
Tak, round the outside.
Cza, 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 cza. Rytmie, cza, cza.
O Jezu.
A temu co?
O matko, Monako.
Widzieliście
A masz to nagrane?
Widzieliście co robi? Widzieliście co Robert mówił od razu po starcie?
Zderzak.
No, nie, opony dogrzewałem.
Tak, tak wjechał.
Koło. Koło.
Nie, no ja tylko oponki dogrzewałem.
Ja cię roba.
Tak, tak, widzę.
Jakaś dziennikarka robi nam wywiad na dzień dobry.
Dzień dobry. Jak wyjeżdżasz?
O Boże, o Boże, zakręt!
Nie no, Roba, weź ty się nie rozbij tylko.
<laughs> Nie zauważyłem.
A czy...
Roba 5 minut później.
Nie.
Nie, 5 sekund później.
No, ojej.
O, panowie, nie żyje.
O kuźwa, nie żyje.
Bastion, bastion.
Zginąłem albo... Był spin.
Jakie to długie, nie.
Roba się nie rozwali, jest sukces na razie.
Ja nie dojadę, kuźwa.
Gówno nie to obchodzi, masz dojechać.
Gówno nie to.
Aż dojechać i chuj go to obchodzi, gościu.
Spokojnie, ja miałem spina w powietrzu, więc jakby...
Pin w powietrzu, gościu.
No, ja już odblokowałem taki ruch.
Drugi zakręt już przedni zderzak leży czyjś, nie? Kocham, kocham rajd.
Co jest? Dlaczego tak słabo? 7 sekund.
A nie, jeszcze mam zderzak, dobra.
Junior Ego Top, co wy tak stało, panowie? Oj,
Rename.
I dosłownie to przed mną.
nie wytrzymał.
Nie, Rename, mnie się nie rozwali. Dlaczego mi to zrobili?
Ej, to jest...
Nie wytrzymał presji.
Ja nie mogę. Nie rozbijajcie się, bo ja śmiać się nie mogę.
Ojoj.
Ja wtedy bolidu nie mogę kontrolować.
Ej, dosłownie to przede mną to zrobił.
Bolidu.
Ja, no bo...
O ja pierdolę.
Ty, Junior versus Adve, co się dzieje?
Żyje?
Ja żyję. Ja prawie ten, ja
Halo, ja utknąłem.
Junior to czyli to słabszy od Zlomka.
Kręcaj! No.
Aha.
Junior?
Tak, to ja.
Żyję.
O fuck.
Ej, prawie wypadłem w tym samym miejscu z Rename.
Hamuj! No jeszcze zakręt.
Mi nie wyjechał. Znaczy mi... On ledwo hamuje to.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Więcej napierdolcie tego gówna.
Lepiej zrobi miejsce. Dobra. Masz szczęście.
Czemu mnie wyhamowało? Jakiś system mam włączony?
Jestem samoobronny, przed samobójstwem.
Dobra, teraz jak? Trzeba jakoś nadrobić te czasy zajebane.
Oni ograniczają moją wolność, ja chcę się zabić.
Dzięki! Dzięki, Filip.
Luźno.
No ty jesteś chory.
O kurde,
O!
No wiem, że ty jesteś chory, to wiem o tym.
nadrobienia w chuj jest.
To?
Nie! Dobra.
Za.
Oponki zagrzane.
Dzięki, Filip, naprawdę.
O, o.
Zepnął mnie z trasy. Nie, on ma DSQ, on ma DSQ.
Junior zabił.
Bo nam jest czas. Wiedział, że to teraz to odkryłem.
Hej, Kuba.
Ja nie mogę. On mnie zepnął z trasy dosłownie. Świnia.
Chować ile chce. Wiesz o tym? Monako. O kurde. Aha.
Dzięki. Dzięki, Kuba.
Monaco.
KC.
Monaco, nie. Aha. Zrobiliś o 30 sekund lepszy czas ode mnie. Ojej.
20.
No, 30. Od roby 20.
Ale w ogóle to było śmieszne, że po pierwszym sektorze wszyscy do mnie tracili 7 sekund, więc no to było trochę dziwne.
20, bo.
To jest OS. Nie, nie. Tak?
No nie, bo ja znam to być od ciebie szybki.
Dobra, jeden ciul to jest sektor i tyle. Dla mnie to jest sektor.
<laughs> Grałem w WRC.
A, zakręt, dobra.
Sekundy nadrobiłem.
Co z was grał w WRC 2013?
Ja jeszcze nie grałem.
Grali. Ja grałem zajebiste gier.
Ja będę już na pobiorce tego DSP testował.
No way, że ty dojechałeś, Roba.
Tylko tego najnowszego.
Tak.
Ja nie grałem.
Jakiś cudem dojechałem.
Ej, Peugeot Castrol wygląda bardzo ładnie.
No.
Uwaga!
Janasikk, coś ty...
Uważaj, Roba. Uważaj, Kuba.
Ja
Uważaj, Kuba. Uważaj, uważaj, sorry.
Oj!
Ale ty byś...
No skręciłeś na jego drogę niestety. O, po zderzaku.
Sorry, Kuba, za ten incydent.
Dobra.
Incydent.
Ale przynajmniej ci poinformowałem, żebyś uważał.
Nothing, just an incident.
Just an incident of the race.
<laughs> Wiesz, to by można było mówić o każdym incydencie na WRS.
Jakim cudem jestem drugi?
Adrian?
Adrian.
Ty,
Aha, no tak, ja się rozbiłem, no to super. No to możemy pożegnać się z ostatnim miejscem, no. Nie, z trzecim miejscem.
Dobra.
Aha, aha.
Janasik Roba.
Co? Aha?
Możemy cię pożegnać.
Jest Rename, dobrze Rename.
S, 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 S.
Nie rozwal się, proszę cię. Proszę cię, błagam cię, Rename. Ja cię na kolanach błagam, proszę.
Roba, ty też się nie rozwal i dosyć dobrze pojedź. Jest szansa na P2.
Dobra, lecę.
Co, już idziesz?
No teraz masz śnieg, idealny dla nas, idealny dla nas tor.
O kurwa.
Dobra, musi ktoś się rozbić.
Lecimy.
Wszyscy się rozbijacie.
Dla rynku lokale z banem.
Ważne, że Junior jest jakby dalej. A nie, czekaj. Junior na początku. I dobrze w sumie. Czemu ty Roba jesteś przede mną? Ty serio byłeś...
Bo reverse grid jest.
Ty serio byłeś P5?
No.
Ja pierdolę. O kurwa, dobra. To GG. To GG będzie. Coś czuję.
Nie, no puszczę cię.
Nie no, ty musisz dobrze pojechać teraz.
Kurwa. Ciężko będzie.
Kurwa, ciężko.
Musi. On nic nie musi.
Ciężko będzie widzowie. Ciężko będzie widzowie.
Dobra, full focus.
Jedziesz.
Tylko kurwa z Rolexowym. W, W, W.
O, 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 o.
Nie, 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 kurwa mać! Nie da się, no nie da się.
Roba.
Brat poleciał.
Roba, jedź.
Rename, nawet nie próbuj.
O.
Nawet nie myśl o tym, po prostu jedź.
Nie, nie. Kurwa, no z taką dupą się nie da jechać.
O kurwa. Niedobrze.
Nie! Nie, bez tego dupska się jechać nie da. Nie, jedź, nie ma sensu. Nie, ty... Pierdolę, czy ja...
Dzięki.
Proszę.
Roba traci jakąkolwiek sens egzystencji.
No.
Some debris on the road.
Aj.
Nie, kurwa mać, no nie.
Debris?
W tej grze nie da się na poważnie jeździć w tej grze.
Debris?
Kurwa.
Debris.
Kurwa, co jest? Co?
Uwaga! Uważaj, Adve.
Niewidzialne coś mnie podbiło.
No, ogień, części, chłopaki.
Już tak miałem z
With debris, debris behind off.
Debris.
Debris behind?
Debris behind.
Adve!
Nie wiem.
Kurwa, nie! Nie! Ja pierdzielę.
Nie mówcie, że nie szybszy, co jest.
Blokuję.
Fuck.
Some debris again.
No.
Znowu mnie coś niewidzialnego podbiło, no mnie popierdoli, no.
Panie, nie grałeś w F1 2000.
Oj, oj.
Ej, czemu? Przybyłeś za mną, Zlomek, czemu przeniknąłeś?
Bo byłem niewidzialny.
Ja nie mogę, Rename przede mną.
O, aż
Nie!
Ale tylko dlatego, że kilka razy się wywaliłem.
on coś dokończył.
Oj matko, to nie był mój live.
Nie, ja to zaraz...
To masz.
Oj, Adve za nim. Adve! Adve!
Tak
To było bezczelne.
Tak się dzieje, kiedy zbyt na poważnie biorę.
To było
Dobra.
To się mówi.
Nie, no zawsze się kończy kurna źle, jak coś na poważnie biorę.
Dobrze, Rename, dobrze, Rename.
Cześć.
Co?
Roba. Dojechał. Dobra, jest sukces. Jest sukces.
Essa.
Tak, tak to jest, jak coś biorę na poważnie.
S, Adve, brawo, go, ty jesteś.
Dobrze, Rename, nie rozwaliłeś się, brawo, gratulacje dla ciebie, rewelacja, rewelacja.
Który? Ja tylko 13.
Przewaga genetyczna.
13 sekund na czwarte miejsce na przewagi. Bo trzeba to wykorzystać. Bo teraz dodaliśmy dupy.
Mhm.
Daliście dupy.
Bardziej co ty dałeś, bo ja tam jeszcze po 6.
Dałeś dupy.
Nie no, obaj daliście.
Dobra, dobra.
Teraz już wiesz, jak to
O, Kenia.
Pora na seks. Pora na seks.
Nie mogę się po prostu za bardzo brać, kurna.
Dobra, chilluj. Jedziesz jako jeden z pierwszych.
Ja ciebie nie.
Będę wiedzieć o twoich postępach życiowych.
Dobra, kotny myszy i tyle. Bo serio, ja już padam.
No ja też, tak samo.
No kot i mysz. Trzeba zakończyć dobrze ten dzionek.
No to skończymy na kotem i myszy w takim razie.
Ja już mam dość.
Przynajmniej mogę czymś zająć głowę niż o myśleniu o jednej takiej jednej lasce, która mi się podoba, której i tak nie miałem szans, więc zajebiście.
Znaczy znam ten temat, mówiliśmy.
W sensie osobę.
Tak, to tak.
No, nie. A,
Możesz powiedzieć na forum więcej, jak chcesz.
Ja mogę powiedzieć ewentualnie.
No możesz, możesz.
Najgorszy jest problem jest ten, że ona jest na tym samym kierunku i w tej samej grupie co ja.
Brawo.
I ma chłopa.
W tym to masz.
O, też tak mam, też tak mam. <laughs>
Też.
Dobra, Zlomek, musisz mi dać namiary.
Chłopak nie strzela, można przysunąć.
Ale też ma chłopa. <laughs>
Mam to chuj.
Ty mi dasz swoje, ja dam ci swoje.
No nie!
Tak, moje ze Śląska, twoja z tego, ze Szczecina. Gdzie tam kurwa skąd tam.
Ty, Roba jest szybszy ode mnie, co jest?
Zacząłem się starać, kuźwa.
Spiął się.
To
Fuck.
No. O nie, 6000! Do Roby. Tracę.
Roba to robi. Nie no, żarcik, ja to robię.
Dobra, jest.
Let me cook, bro.
Jeden zakręt spierdzieliłem.
GG.
Kurde, sekunda. Nie, to ja wiem, co skończyłem. No.
Jeszcze, ale Junior mnie, no wiedziałem, kurwa. No jebany, Jebany ostry, ten zajebany ostry zakręt.
Ale błąd popełniłem, byłoby lepiej.
Ja ostatni.
Zawsze musi mnie w takim wyspinować. Jak to tą grę na poważnie brać?
Oho, czyżby to Adve?
Dobra się nie bierze na poważnie, gościu.
Nie, niepotrzebnie się spiąłem.
Nie, to Zlomek.
Mogłem Na wyjebaniu.
Watch out, jest Zlomek.
A mogłem na wyjebaniu jechać.
Dobrze, Rename. Brawo. Dojechałeś. Gratulacje.
Nasik, co się stało?
Filip, co się stało?
Kraksa.
Aj.
Jak zwykle.
Spanikowałem już ogółem.
Kurwa.
Czyli nagle w przypadku jest czwarta. Nice!
Dobrze.
Mamy P2 Rename, dobrze.
Nie, Adve, kurczę, przed sobą metą, ale essa.
Co? Adve i tak był przede mną.
Dobra, wygraliśmy. P3.
A, go.
P3 jest. Trzymane.
Rewelacja.
Dobrze, nice.
Tylko 2 minuty straciliśmy, nic wielkiego.
P3.
Nic się nie dzieje. No rację, nic.